W dniu dzisiejszym uczniowie klasy drugiej i trzeciej kierunku piekarz biorą udział w dwudziestym czwartym Ogólnopolskim Turnieju Piekarskim imienia Anny Butki. Forma przeprowadzenia rywalizacji w tym roku jest nieco inna. Jest to związane z zaistniałą sytuacją epidemiologiczną w Polsce i na świecie. Przed chwilą zakończyła się część teoretyczna w postaci testu wiedzy z technologii i techniki piekarskiej, który został przeprowadzony online w formie zdalnej. W ten sposób również w chwili obecnej odbywa się część praktyczna, w której uczestnicy przygotowują swoje wypieki pod okiem komisji oceniającej z Poznania za pośrednictwem transmisji online. Uczestnicy przygotowują asortyment wyrobów z pieczywa wyborowego, bułki zwykłe, kajzerki i plecionki, pieczywo półcukiernicze, chałki, rogale, drożdżówki oraz eksponat artystyczno-wystawienniczy.